Dzień dobry Państwu. Kolejny odcinek Wójta Sprawy Zwykłe i Niezwykłe. Dziś zaczynamy od tematu podwyżek, inflacji, podwyżek, szczególnie mam tu na myśli podwyżki gazu. Panie wójcie, proszę powiedzieć, jak podwyżki gazu wpłynęły na administrowanie obiektów, które podlegają pod gminę Dygową?
To powiem tak, planując w ubiegłym roku tegoroczny budżet, oczywiście założyliśmy, że można było się spodziewać już wtedy, więc założyliśmy, że te podwyżki cen prądu i cen gazu będą. Stąd to zwiększenie w planach budżetu nastąpiło. Jednak chyba nikt z nas się nie spodziewał, mam tu na myśli włodarzy, sytuacji, że te podwyżki będą aż tak wysokie. A co za tym idzie, no na dzień dzisiejszy, żebyśmy mieli środki na te bieżące funkcjonowanie, czy to szkół, czy to urzędów, czy to świetlic, no będziemy musieli szukać oszczędności w innych działach, może w taki sposób powiem, bo no nie chciałbym, żeby była sytuacja, która miała miejsce w gminie Gościno, że gdzieś tam przykręcamy ogrzewanie w szkołach na tyle, że, że dzieci siedzą w takich warunkach, no, gdzie ta temperatura spada no, poniżej osiemnastu stopni, bo chyba tyle jest w rozporządzeniu. Na ten moment takiej, takiej decyzji ze strony wójta nie było, żeby, żeby w szkołach były ograniczenia, chociaż oczywiście takie gospodarcze podejście ze strony dyrektorów jest jak najbardziej wskazane i o tym rozmawiamy, ale akurat w tym przypadku nie szukamy tutaj oszczędności kątem naszych najmłodszych, co nie zmienia faktu, że gdzieś te pieniądze będziemy musieli znaleźć, no bo przecież trzeba będzie płacić rachunki za prąd, gaz, a te rachunki myślę, że każdy z nas, mieszkańców, na, w swojej własnej kieszeni odczuwa. W przypadku samorządu to te zmiany są jeszcze bardziej odczuwalne.
Czyli w szkołach, w przedszkolach nie będzie przykręcanych kurek.
Nie będzie zakręcanych grzejników, to znaczy nie będzie na pewno zakręcanych grzejników w taki sposób, żeby miało to wpłynąć na, na naszych najmłodszych, tak, i komfort funkcjonowania dzieci w szkołach, w przedszkolach.
Komfort. Podwyżki spowodowały, że w ramach Polskiego Ładu możliwe są dodatki osłonowe. Panie wójcie, jak Gmina Dygowo, Gmina Dygowo pośredniczy tutaj w przyjmowaniu wniosków? Jak wygląda sytuacja z dodatkami?
Rzeczywiście tutaj należy tylko przypomnieć, że pod koniec ubiegłego roku, kiedy zetknęliśmy się z takimi drastycznymi podwyżkami cen gazu, które dotknęły odbiorców indywidualnych, wówczas, jak Państwo pamiętacie, pojawił się ten komitet protestacyjny. No i w ramach tych, myślę, działań, no nie tylko na pewno naszych, zostało, bo, bo, bo te działania były, miały miejsce na terenie całego kraju, rząd wprowadził coś, co, nazywa, co nazwane jest dodatkiem osłonowym, czyli środki, które mają w jakiś sposób zrekompensować mieszkańcom te drastyczne podwyżki, czy to cen gazu, czy to cen prądu. I rzeczywiście jest tak, że te wnioski o dodatki osłonowe można składać u nas w Urzędzie Gminy, dokładnie w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. Co prawda w związku z tym, że urząd jest zamknięty dla interesantów, tak jak wynika to z tego, że jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji pandemicznej, ale wnioski są do pobrania na pewno na stronach Urzędu Gminy, na pewno nawet tutaj u, u pana Marka na stronie gmina dygowo kropka p l.
Na stronie.
Wnioski można złożyć bezpośrednio w urzędzie, można złożyć bezpośrednio w GOPS-ie. Mamy odpowiednie skrzynki, do których wystarczy ten wniosek włożyć i on zostanie rozpatrzony. Tutaj przypomnę, że te dochody to jest czterysta złotych rocznie, jeśli jest to gospodarstwo jednoosobowe. Natomiast w zależności od tego, jak liczne są gospodarstwa, takie powiedzmy wielo, wieloosobowe, wówczas te wnioski, te, te środki to są rzędu około tysiąca złotych. W niektórych przypadkach wiadomo, że jeśli jest więcej domowników, to, to tych środków jest więcej. Oczywiście ten dodatek osłonowy jest skierowany tylko do osób, które, których dochód nie przekracza pewien limit. Ten limit jest ustalony w wysokości dwóch tysięcy złotych, jeśli chodzi o osoby, które są jak gdyby samotne, czyli jednoosobowe gospodarstwo domowe. Natomiast jeśli jest to więcej osób, to to jest tysiąc pięćset złotych na mieszkańca. Wnioski, co można już tutaj też powiedzieć, na cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok można składać aż do października, więc jeśli ktoś się nie załapie jeszcze w styczniu, ma na to pozostałe miesiące.
A zainteresowanie duże jest?
Tak, tutaj, z czego zresztą się nie dziwię, zainteresowanie jest bardzo duże. My na początku mieliśmy po kilkadziesiąt wniosków dziennie, teraz, teraz może to troszeczkę spadło, niemniej no, zainteresowanie i słusznie mieszkańców jest bardzo duże. My staramy się, żeby te wnioski zostały jak najsprawniej przyjmowane i, że tak powiem, jak najsprawniej obrobione, żeby już od marca, bo przypomnę, że w marcu pierwsze środki mają trafić do mieszkańców, żeby rzeczywiście tak się stało.
Również w tej chwili jest na czasie temat składania wniosków do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. Tu gmina też przyjmuje to do trzydziestego czerwca.
Tak, jak najbardziej i tutaj jest to poniekąd połączone ze sobą. Jest taki obowiązek rzeczywiście do trzydziestego czerwca, żeby każdy taki wniosek do nas złożył. Muszę powiedzieć, że w, ponieważ jest to ze sobą połączone złożenie wniosków o dodatek osłonowy razem z tym dotyczącym emisyjności, to tutaj też te wnioski, że tak powiem, w sposób znaczący przyspieszyły.
Emisyjności.
No nie jest to jeszcze od razu sto procent, niemniej widzimy, że ta dynamika jest no, dużo bardziej, dużo większa niż była pod koniec roku ubiegłego.
Tak, bo na dziewiętnastego stycznia było tylko osiemnaście procent złożonych <laughs> wniosków z punktów adresowych.
Tak, a myślę, że już w samym styczniu drugie tyle można powiedzieć, że do nas wpłynęło.
<laughs> Tak. Panie wójcie, podwyżki cen gazu, prądu, no ale jeszcze ma, przed nami jest jedna taka zamrożona podwyżka. Zamrożone są, że tak powiem, może nie zamrożone, ale taryfy opłat za wodę w dalszym ciągu temat, można powiedzieć, nie jest
Uregulowany.
uregulowany.
Rzeczywiście, no jeśli chodzi o, o ceny wody i ścieków, to można powiedzieć, że to jest jak e, niekończąca się telenowela. E, każda ze stron jak gdyby obstaje przy swoim. Tutaj oczywiście, że my jako gminy e, cały czas uważamy, że ta taryfa powinna być jedna na terenie działania całej spółki. Miasto uważa, e, że jest inaczej, że powinno być inaczej. Na dzisiaj mamy wyroki, które mówią, że powinno być tak, jak my uważamy. Miasto ma wyroki, które, wyroki sądów, które twierdzą, że powinno być właśnie tak, jak oni uważają, ale kluczem do wszystkiego jest niestety, panie redaktorze, szanowni państwo, pięćdziesięciojednoprocentowy udział miasta i w zasadzie to mówi wszystko. Czekamy na nowe wnioski taryfowe, bo te, które były wcześniej zgłaszane, one oczywiście zakładały olbrzymią podwyżkę, to była podwyżka rzędu około stu procent. Nie zostały zatwierdzone przez Wody Polskie, bo przypomnę, Wody Polskie są takim taryfikatorem, który, który zatwierdza taryfę. Jak to będzie wyglądało w najbliższych tygodniach, miesiącach, tego nie wiemy. Czekamy na nową propozycję taryfową, no ale patrząc na to, co dzieje się wokół nas, no, należy się spodziewać również w przypadku tych mediów podwyżki, bo, bo widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o wszystkie produkty, widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o inflację. Podwyżka myślę, że jest nieunikniona. Pytanie, jak wysoka.
Zbyt wysoka.
No i kiedy? No nie ukrywam, że tutaj z naszego punktu widzenia i naszych mieszkańców im później, tym lepiej.
No z tym, że proponowana Stawki taryf to już dwa lata mają, a od tego czasu wszystko też poszło do góry, wszelkiego rodzaju nośniki też nie wiadomo, czy będą
E, oczywiście dlatego ja tutaj podkreśliłem, że należy z tego punktu widzenia spojrzeć w sposób pozytywny, dlatego że przez te dwa lata Wody Polskie, które nie zatwierdzały tych taryf, no, umożliwiły nam, czyli tutaj akurat gminie Dygowo, że mamy tą taryfę, która obowiązuje już od, od iluś lat, tak?
cały czas.
Nie mamy podwyżki, co nie znaczy, że jej mieć nie będziemy. Pytanie, tak jak mówię, kiedy i, i jakiej wysokości, to jest pytanie otwarte.
Jak rozumiem, gmina Dygowo w dalszym ciągu będzie dopłacała do
Tak, jeśli chodzi tutaj o dopłatę do wody i ścieków, to mamy co roku, zresztą taka jest uchwała Rady Gminy, żeby do metra sześciennego wody i ścieków środki z budżetu gminy były w formie dopłaty i tak to funkcjonuje.
wód. Mhm.
Natomiast jak długo taka sytuacja się utrzyma, no to będzie już uzależnione od sytuacji, od kondycji, o tak może powiem, finansowej gminy, dlatego że te wydatki bieżące no, z roku na rok są coraz większe, a w ramach różnych, nazwijmy to, rewolucji, o tak bym powiedział, które dzieją się w samorządzie, te dochody nasze no niestety nie idą tak proporcjonalnie jak, jak wydatki w górę, bo co chwila dostajemy nową, nowe informacje, że no, to są informacje, które mówią nam, że raczej powinniśmy szukać cięć niż szukać miejsca na środki dodatkowe, więc może się okazać, że niedługo będzie, będzie ta sytuacja finansowa w samorządach na tyle trudna, że być może trzeba będzie zweryfikować również i tą kwestię, ale póki co uspokajam mieszkańców, że taka sytuacja nie jest brana pod uwagę.
Dokładnie. Za to w kwestii inwestycyjnej, no to jest optymistycznie, panie wójcie. Rekordowy budżet na inwestycje, ponad szesnaście milionów. Polski Ład ma tutaj swój udział. Będą kolejne, znaczy są już kolejne wnioski do drugiej tury, tak? Polskiego Ładu.
Tak, rzeczywiście do połowy lutego jest czas na składanie wniosków na, do tej drugiej tury rządowego programu właśnie inwestycji strategicznych w ramach właśnie Polskiego Ładu.
Inwest-
Oczywiście jesteśmy tutaj przygotowani i maksymalnie można będzie złożyć pięć wniosków, tyle złożymy, z czego no, co najmniej dwa wnioski to będą wnioski dotyczące dróg, bo te potrzeby drogowe mamy cały czas największe.
Do tego ważny wniosek, który zostanie złożony, to będzie wniosek, który będzie dotyczył przebudowy Centrum Dygowa. Również sala gimnastyczna jest brana pod uwagę, więc tego typu wnioski zostaną przez nas złożone. Aczkolwiek, co chcę podkreślić, złożenie wniosku to jedno, a otrzymanie dofinansowania to drugie. Przy pierwszym rozdaniu składaliśmy wnioski, na trzy nasze wnioski przeszły dwa, aczkolwiek też nie ukrywam, że ten priorytetowy, czyli wniosek na przebudowę dróg gminnych, jak gdyby w hierarchii ważności najważniejszy, no niestety nie przeszedł. Zobaczymy, jak będzie w tym rozdaniu. Jedno jest pewne, na pewno jeśli pojawią się możliwości składania wniosków, czy to do Polskiego Ładu, czy to do innych funduszy, na pewno będziemy z tych wniosków korzystali. Ja tak troszeczkę tylko z takim niepokojem patrzę w przyszłość, bo być może niedługo staniemy przed taką sytuacją, że będzie można składać wnioski na inwestycje, natomiast gminy nie będą miały środków na swoje wkłady, bo przypomnę, że żeby dostać środki na inwestycje, staramy się zawsze szukać tych wniosków, gdzie jest to dofinansowanie największe, ale bardzo rzadko się tak zdarza, że jest to w stu procentach, zazwyczaj jest to w zależności od funduszu albo pięćdziesiąt procent, albo osiemdziesiąt procent. No i zaczyna brakować tych środków, żeby uzupełnić ten wniosek, ale być może na razie za wcześnie się o takie rzeczy martwić. Na pewno odpowiednie projekty są już przygotowywane do kolejnych wniosków, które chcieli, będziemy, będziemy chcieli złożyć, no ale myślę, że wszystko w swoim czasie.
Pod, spotkał się pan z marszałkiem w sprawie porozumienia dotyczącego ronda w Dygowie.
Tak, rzeczywiście, tak, to, to porozumienie zostało podpisane.
Zostało podpisane.
Można powiedzieć, że to jest już drugi krok z tych, można powiedzieć, trzech kroków, które przed nami. Jest, już wcześniej było zielone światło od pana marszałka i od pani marszałek, bo w spotkaniu uczestniczyła, uczestniczył pan marszałek Sobieraj oraz pani marszałek Ania Bańkowska i to porozumienie zostało podpisane. Jest to drugi krok, tak jak wspominałem, który daje zielone światło do projektowania, przygotowywania odpowiednich dokumentacji. Trzeci krok i ostateczny to już jest kwestia realizacji i myślę, że i do tego trzeciego kroku dojdzie na początku przyszłego roku, ponieważ dokumentacja projektowa to jest mniej więcej około dziewięć do dziesięciu miesięcy czas na przygotowanie odpowiednich dokumentów, no a potem już tylko realizacja.
Na chwilę obecną myślę, że nic nam nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy mogli czuć jakiekolwiek zagrożenie co do realizacji tego też bardzo ważnego przedsięwzięcia w Dygowie.
Na początku lutego Starostwo Powiatowe ogłasza przetarg na ulicę Główną, przebudowę ulicy Głównej.
Tak, rzeczywiście jest to w ramach puli środków z pierwszego rozdania Polskiego Ładu. Oczywiście my jako gmina musieliśmy dołożyć swoją część do tego, żebyśmy tą inwestycję mogli najpierw przygotować do przetargu, a potem mam nadzieję, że szczęśliwie zrealizować. Aczkolwiek na ten moment najważniejsze to przygotowanie przetargu i podpisanie umowy z wykonawcą. Jeśli to nastąpi, to kolejnym krokiem będzie rozpoczęcie pracy. I tutaj, no, jeśli dojdziemy do tego momentu, to na pewno będę apelował do mieszkańców, zwłaszcza ulicy Głównej w Dygowie, o taką cierpliwość, bo na pewno będzie się to wiązało z, utro-, z utrudnieniami w codziennym funkcjonowaniu, ale to wszystko przed nami.
Uciążliwy.
Mam nadzieję, że dojdzie do, do takich rozmów, do takich spotkań, bo to zawsze jest tak, że najpierw jest uciążliwie, a potem jak już to wszystko uda się szczęśliwie zrealizować, to będziemy się wspólnie cieszyli z przebudowanej ulicy.
Czy przy okazji przebudowy ulicy Głównej coś w kwestii ścieżki rowerowej w, w kierunku Ustronia Morskiego wiadomo?
Wiadomo tyle, że projekt jest już na ukończeniu. Będziemy nawet niedługo mieli konsultacje akurat w Stójkowie, bo to jest ta miejscowość, przez którą ta ścieżka będzie przebiegała. Chcielibyśmy zrealizować to w roku, właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W okolicach kwietnia będziemy prawdopodobnie podpisywali umowę o dofinansowanie, potem zostanie kwestia postępowania przetargowego, zawarcie umowy z wykonawcą, więc wydaje się realne, że to jest kwestia roku, może, może troszeczkę więcej i uda się to zrealizować. Mówię oczywiście o wariancie optymistycznym, bo jak to bardzo często bywa, różne czynniki jeszcze mogą wyjść po drodze, ale na ten moment takie są plany.
Tym optymistycznym akcentem chyba zakończymy, bo czas nam się kończy. Inwestyc- inwestycji dużo.
Trudny rok, to będzie na pewno bardzo trudny rok.
Tak.
Raz, że inwestycji będzie trochę rzeczywiście, ale dwa, też te wszystkie problemy, które będą rzutowały na nasz budżet, a które są związane z inflacją, z tymi wszystkimi podwyżkami, które na horyzoncie, no tutaj gdzieś tam każą myśleć, że to nie będzie wcale tak łatwo, ale obym się mylił.
Otóż to. Także dziękuję panie wójcie, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.